Hit na drogę.
Dobrze, Magdo, twoje wspomnienia z tym wspaniałym samochodem, w jakim się znajdujemy właśnie.
Mój tatuś miał Poloneza oczywiście.
Jezus Maria.
Srebrnego.
Dopóki nie wsiadłaś za kierownicę.
Nie, nie, wtedy na szczęście jeszcze nie miałam prawa jazdy. <laughs>
No dobra, no ale jakieś wspomnienia, coś, historię, jechałaś, nie wiem, do Bułgarii na wczasy?
Niestety mój brat miał prawo jazdy i jechaliśmy chyba na Wszystkich Świętych całą rodziną.
Mhm.
Brat chciał wyprzedzić Malucha, czyli drugą z legend polskiej motoryzacji. No i niestety Maluch postanowił skręcić, więc brat musiał się ratować i skręcił prosto do rowu. Polonez przeleciał parę ładnych metrów. Przez chwilę Polonez lata, ale to nie jest długi lot.
Yo, what's up?
No dobra, twój pierwszy samochód. Ja wiem, ale wolę zapytać.
<laughs> Zastanówmy się. Peugeot 206.
Okej.
Musiałam sobie przypomnieć, bo wiesz, silnik 1.1, 70 koni.
Pojemność? Mhm. My mamy 82.
No.
A tam dalej kawałek jest parking, na którym stoi, także jak wiecie. Chcemy się pościgać?
Jak jedziesz w trasę, to czego słuchasz? Jak to wygląda u ciebie? Czy włączasz sobie muzykę głośno, czy wolisz jednak posłuchać na przykład książki?
Nie, ja jestem fanką wszystkiego, co powstało w latach 70-80, jeżeli chodzi o muzykę. I lubię sobie zapuścić na cały regulator.
Mhm, czyli Jacek Stachurski.
Tak. I wtedy śpiewam. Ktokolwiek jedzie ze mną, ma problem, bo musi słuchać.
Nie no, proszę, zaprezentuj swoje umiejętności teraz tutaj przed milionami widzów.
No ale nie włączyłeś mi nic i ja wiesz, ja jestem
Włącz jakiś karaoke.
Proszę bardzo.
nieśmiała.
Razem z Łukaszem możesz pośpiewać.
To jest Lukas.
Zaraz tutaj coś znajdziemy w naszej obszernej bazie muzycznej.
Nie będę śpiewać.
Jak to nie będziesz śpiewać?
No bo nie prowadzę.
Próbujemy to jakoś odwlec ten moment, kiedy ty usiądziesz za kierownicą.
Tak. Jak najbardziej.
Wow, to tak można?
No, zobacz jaki wariat.
Ile ty tam masz obrotów? Ta wskazówka nie powinna być na tym czerwonym.
Aktualnie 3.
Konradzie, jeszcze się możesz wycofać. <laughs> Jeszcze możesz uciec.
Twój ulubiony artysta disco polo.
Oczywiście jest to formacja JOŁ.
Kochanie, bądź moją królową, ja będę tylko z tobą, a ty bądź moją królową, taką wyjątkową.
Ja będę tylko z tobą.
Kochanie, bądź moją królową. Ja będę tylko z tobą, a ty bądź moją królową, taką wyjątkową. Kiedy idę ulicą, wszędzie widzę twą twarz. Pragnę być zawsze blisko z tobą, zmieniać mój świat. Jesteś moim marzeniem, weną której mi brak. Chciałbym poczuć cię blisko, poczuć ust twoich smak. Jesteś moim aniołem, jesteś jak nieba dar. Będąc tylko przy tobie, wiem, że coś jestem wart. Bez ciebie nie istnieje, tylko z tobą świat się śmieje. Kochanie, bądź moją królową. Ja będę tylko z tobą, a ty bądź moją królową, taką wyjątkową. Kochanie, bądź moją królową. Ja będę tylko z tobą, a ty bądź moją królową, taką wyjątkową.
Czerwony Polonez, ulice Warszawy, Norbert Bieńkowski.
Konrad Piwowarski.
A także śpiewająca Magda Gawlik z pierwszej zmiany.
Bądź moją królową.
Głośniej! Mocniej! Nie da się?
Kochanie, bądź moją królową. Głośniki nie wytrzymają.
Kochanie,
Bądź moją królową. Ja będę tylko z tobą, a ty bądź moją królową, taką wyjątkową.
Tam, tam.
Kochanie, bądź moją królową. Ja będę tylko z tobą, a ty bądź moją królową, taką wyjątkową.
Up, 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 up. Ile punktów karnych ma Magda Gawlik?
0!
Jak to się stało?
Dostałam tylko jeden mandat w życiu, bo za długo stał samochód na parkingu.
Jak u Kingi Dudy.
A nie aż tak długo.
Ale co, na miejscu równoległym prostopadle?
Mhm. Zawsze tak robię, a tak nie można? Tyle, ile jest miejsca, tyle wykorzystuję i inni kierowcy <laughs> powinni być mi za to wdzięczni.
I za chwilę o tym się przekonamy, bo już za chwilę Magda Gawlik za kierownicą naszego biednego Poloneza. Taki dobry byłeś, Polonezie, taki dobry.
Tyle wspomnień. Zastanawiałam się, czy wzięłam prawo jazdy.
Nie, tam, po co ci?
Teraz uważaj, bo tu jest skrzyżowanie pułapka.
Ale w sumie nie miałam co brać, bo nie mam. Na pewno chcesz, żebym ja tym jechała?
Nie, my nie chcemy. Nas zmuszają do tego.
Panie i panowie, program Hit na drogę w Vox Music TV, Konrad Piwowarski i Magda Gawlik jako trzecia trzecich programu porannego, czy jak to się tam mówi, Magda za kierownicą Poloneza.
Norbert Bieńkowski. Jezus Maria.
Nie, proszę, tylko powolutku, powolutku, dobrze.
Jezus Maria.
Opisuj, co robisz.
Ja chciałem powiedzieć...
Właśnie Polonez zgasł.
Pierwsza próba.
Specjalnie go pod górkę zaparkowałeś, tak?
<laughs>
Próba numer 2.
Dlaczego go pod górkę zaparkowałeś? To jest specjalnie.
Gdzie masz górkę?
Magda ma prawo jazdy.
<laughs>
Podobno, tak nam mówiła.
Próba numer 3.
Uwaga, próba numer 4. O.
Trochę więcej gazu. O tak.
O Jezu, to jedzie.
Prostujemy kierownicę.
Sama się prostuje, spoko. To akurat potrafię.
Dobra. I powolutku, powolutku robimy pierwsze koło. I w lewo. Nie, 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 nie. Powolutku, powolutku.
Spokojnie, wiem co robię. Nie wiesz czego się trzymać.
Może ja będę trzymał. Dobrze, i tu.
Ale on ma...
Powolutku.
Dokąd mam jechać?
Jezus Maria.
Poczekaj, teraz się zatrzymaj, bo to drugi polonez.
Hamuj!
<laughs> O, zatrzymałaś się i nie zgasł, dobra.
Spotkanie na szczycie, no czekaj, hello.
Robimy drugie kółko.
Pamiętaj, oni mają pierwszeństwo. Jeżeli ktoś będzie jechał, to on ma pierwszeństwo.
Na szczęście dla nich nikt nie jedzie.
Tu w prawo, w prawo, w prawo.
Prawo.
Dobra.
To drugie prawo.
Zatrzymać się?
Jedź! Jedź!
Jedź, masz prostą drogę.
Jedź!
Myślicie, że mamy wszystkie osi? Może pieszy idzie, on nie wie co robi.
Żadnego koła nie...
Uciekaj!
Iście.
Tak.
Uwaga, teraz zadanie specjalne, trzeba skręcić w prawo.
Tak.
Prawa strona to
Tak.
Bez rączek.
jest ta, po której siedzi Norbert.
Tak. To tu.
Norbert to on.
Nie, to nie włączaj kierunkowskazu, <laughs> po co? O, no.
Czekaj. I go zgaszę.
Kierunkowskaz?
Który to jest kierunkowskaz? Haha.
No, chyba na teren będziemy wjeżdżali, tak.
A tam nie ma samochodu prezesa przypadkiem?
Teraz.
Jest, jedź jak najdalej.
Jakbyś mógł.
<laughs> Jak najdalej od niego.
Chcieli, żebym go zgasiła.
Bardzo dziękujemy. To koniec programu Nauka Jazdy.
Koniec, koniec,
Matko, jaki ręczny!
<laughs> Dojechaliśmy.
koniec, koniec, już, już.
Zgaś, zgaś, proszę. To ja wychodzę. Dziękuję bardzo.
Nie, dziękuję. Dziękuję, nie zdała pani.
Na drogę.
Ale zajebałaś, kurwa.